Witam serdecznie w drugim dniu poszukiwań. My już na plaży, godzina 4:35. Oczywiście mamy już poniedziałek. Wczoraj była zwiedzona ta część plaży. Dzisiaj ruszamy tam, więc może się coś trafi. Mamy pierwsze znalezisko. Dwójeczka.
Rok 1950.
2017. A przy okazji
No, po 50 groszy wychodzi.
jeszcze mamy tak z 12 kapsli. No dobra, może jeszcze się coś trafi. Tymczasem wpadła łopatka, zamiennik, który wczoraj zgubiłem. Także wezmę, może jakieś dziecko się ucieszy. Jest i druga na tym wyjeździe piąteczka. Także mamy już 7 zł. Może coś jeszcze pokażę dalej, zobaczymy. Na razie zostaje siódema. Moneta numer 3. 10 groszy tym razem. Mamy 7,10. Blisko morza nawet.
To na małpkę już będzie.
Dobra. Jest i kolejny dołek. Mamy 10 groszy. Także suma się powoli zwiększa. Nowy rocznik 2020. Metalowy grosik, dlatego też trochę inaczej biło. No ale ląduje do sejfu. Kawałek dalej. W zasadzie było to tam przy tamtej górce. Mamy kolejną monetkę. Jeden ruch nogi, no i wyszła dwuja 2009. Także już mamy około dyszki. Jest super. Lecimy dalej. No i troszkę minęło od ostatniego znaleziska, jakieś pół godziny. Natomiast jest i kolejna znajdźka. Złotówa. A nie, 50 groszy. 2015. Dobra, może się coś jeszcze pokażę. Jest i kolejny skarb. Dzisiaj dużo drobnych. Grosik tym razem.
Lecimy dalej. No idę, idę i oczom nie wierzę. Blisko morza. Nawet bez szukania sygnału, patrzcie. Złotówa. Druga złotówa. I dwuja. 4 złote. Chyba komuś popruło się z rajstopy. No ale to zawsze 4 złote więcej. Znajdźka kolejna. Dzisiaj dużo małych nominałów. Ale mamy jakąś monetkę. No jest 10 groszy. Trochę już na pewno poleżała, bo już troszkę czarna jest. Ale tak samo. Dosyć blisko morza. Oczywiście nie pogardzę. Jest jakiś kolejny sygnał, więc zobaczymy. Może będzie kolejna monetka. Niestety następny sygnał to kapselek. No ale wezmę. Później się wyrzuci. Przynajmniej kolejni poszukiwacze nie będą musieli tego samego szukać. Lecimy dalej. O, przy okazji znalazłem koleżankę Mewę. Słońce już wstaje. Godzina około 6. No dobra, szukamy, może jeszcze się coś znajdzie. Natomiast prognoza jest taka, że niedługo zacznie padać, więc trzeba przyspieszać ruchy. Dobra, lecę dalej. Jest i kolejna monetka. No, kolejny drobniaczek. Na pewno więcej ich leci niż wczoraj. Wczoraj były grubsze nominały, dzisiaj trochę bardziej ubogo, no ale moneta to moneta. Obok dziesiątki mamy kolejną monetkę. No to już jest żółciaczek. 2 grosze. Zawsze coś. No i jest kolejna monetka na wierzchu. Kolejny drobniak, 10 groszy. Ale zawsze coś. Mamy chyba ostatni sygnał. Łącznie ze znaleziskiem tego dnia. Jeszcze złotówa z 2020. Sygnał trochę inny, ale okazało się, że jednak złotówa. Więc to chyba będzie wszystko. Może jeszcze się coś znajdzie, to się włączę. Natomiast jeżeli nie, no to widzimy się już na samym podsumowaniu.
Witam dnia trzeciego poszukiwań. Dzisiaj troszeczkę później wyszliśmy, godzina 5. Mam nadzieję, że jeszcze się coś dzisiaj znajdzie. Chodzimy jeszcze raz po plaży, gdzie ostatnio byliśmy. Ostatnio było dużo ludzi, więc może coś pogubili. Przywitaj się, towarzyszu.
Witam.
No i mamy już pierwszą znajdźkę. <clears throat> Jest to 2 złote. Także miejmy nadzieję, że wpadnie więcej. No, zaraz obok dwójki kolejny skarb. 20 groszy. Jest już 2,20. Na najtańsze piwo starczy. Lecimy dalej. Jest i kolejny sygnał. Mamy 10 groszy. 2011. Dzisiaj trochę słabo sypie. No ale może jeszcze coś wpadnie. Ogólnie tak patrzę na morze i naszła mnie jedna ciekawa sprawa. Mianowicie w pierwszym odcinku pokazywałem wam również morze i w tamtym miejscu była platforma wiertnicza, której tak jak widzicie teraz nie ma. I tutaj mam pytanie do was, jak myślicie, gdzie się ona podziała? Za komentarze będę wdzięczny. A ja wracam szukać dalej, może jeszcze coś wpadnie. Do zobaczenia. Znalazł się jeszcze jeden sygnał. Złotówa z 2009. Kolejny dołek po godzinie szukania. Mamy 50 groszy. Teraz już tylko platerowane miedzioniklem. Przy okazji jeszcze wpadły wcześniej dwie 50-groszówki, ale nie mogłem za bardzo nagrać, bo dużo ludzi się kręciło wokoło. No ale mamy, myślę, że około 5 zł już dzisiaj jest, ale raczej będzie to już ostatnia znajdka dzisiaj. Jeszcze na koniec wpadło 10 groszy. No ale już chyba będziemy wychodzić.
Witam. Zadecydowałem, że podsumowanie zrobię dopiero po przyjeździe. Tak jak widzicie, niestety nie udało się nic znaleźć więcej niż to, co pokazywałem w filmie. Chociaż jeszcze wpadła 10-groszówka jedna, natomiast już nie nagrywałem tego i tak jak tutaj widzicie, mamy znajdźki z drugiego i trzeciego dnia. Nie pokazuję tutaj kapsli, ponieważ już się ich pozbyłem. Natomiast było ich plus minus około 2 kg. I przechodząc do takich ciekawszych znalezisk, no to tutaj mamy oczywiście metalowe śledzie do jakichś tam przedmiotów, których ludzie używają do wypoczynku na plaży. Dalej mamy jakąś taką szklaną kuleczkę z zrobionym również z jakiegoś szkła bądź plastiku listkiem. Dosyć fajnie to wygląda. Dalej mamy dwie małe muszelki, natomiast są one całe. Bardzo fajna pamiątka z nadmorza na pewno, ponieważ sam je znalazłem. Dalej mamy jeszcze jakąś zabaweczkę, która też sobie leżała na piasku. Była jeszcze łopatka, jak dobrze pamiętacie, natomiast zostawiłem ją w pokoju. No i znalazłem też zapalniczkę, która tym razem działa. Natomiast to, co najbardziej Was pewnie interesuje, czyli bilon. Tutaj są monetki z drugiego dnia, tutaj są z trzeciego. W trzecim dniu oczywiście już było ich najmniej. Postaram się zaraz to wyciągnąć, przeliczyć, no i oczywiście pokażę Wam, ile tego udało się znaleźć, więc zapraszam za chwilkę. Więc wygląda to następująco. Tutaj mamy znaleźne z drugiego dnia, tutaj mamy z trzeciego, no i drugiego dnia udało nam się znaleźć 5, 10, 14, 15 złotych i 18 groszy. Natomiast trzeciego dnia znaleźliśmy równo 5 złotych i 2 grosze.
Więc myślę, że wynik całkiem spoko. Gdzieś tutaj Wam na ekranie dodam te wszystkie sumy, żebyście zobaczyli, ile to finalnie wyszło przez ten cały cykl poszukiwań nad morzem. No i dziękuję Wam za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście będę wdzięczny za kciuka w górę. No i na pewno jeszcze będę chciał dla Was nagrać kolejny film. Tym razem już oczywiście nie z nadmorza, ale pewnie gdzieś się jeszcze poszuka w tym roku. No i na pewno Wam postaram się to zrelacjonować. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.